Dzień dobry. Siema, siema. Piękna zajezdnia. Pełna zajawy. My mamy 30 listopada, więc trochę zimno i dzisiaj sobie pośmigamy trochę na zajezdni. O, dzisiaj sobie pośmigamy trochę, jest bardzo dużo ziomali i będzie zajawa. Zresztą kogo tu nie ma? No jedź! Dobra, strzelę se fulla. Najpierw full lipek, full heelek.
Nagrywasz na YouTube?
Może, ale to mam dwa suby. Pozdrawiam mamę, tata, pies.
Nie, nie umiem.
Zahaczyłem o spodnie. Flat rail. Tu jest taka fajna rureczka. Można fajnie przegrindować. Bo ja tobie nagram, ale że ja tobie nagram, albo ty weźmiesz kask, albo ja tobie tak.
Siema widzowie. No to dawaj.
Co? Gdzie będziesz jechał?
Rurę. Dobra widzowie, robię rurę.
Fajnie, fajnie, coś jeszcze. O, to jest fajnie. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, o.
Widzowie, to nie żaden fake steez, ja nie jestem Bartkiem Listkiem.
Uuu.
O, to jest normalnie steez.
A, dobra, no to.
Wziąłeś tę nogę? Bang, bang.
O, a widzicie tamtą BMK? Tam za oknem? Ona jest moja. <laughs> Tak naprawdę.
To prawda.
Ta?
To prawda, ja się pozbyłem tego szrota. Szrot.
Ta Golf trójkę lepszy.
Chcę pozdrowić Kacpra Parkę i Kacpixa.
Czemu?
I chłopaków z Discorda. Yo, yo.
50 board. O! Taki hanger praktycznie. 50 heelek. Robię taki śmieszny triczek, który nazywa się Mac Whip. Mac Whip generalnie to jest finger. O, sorry. Finger, ale tak pod goofy lewa noga, regular prawa. Tak pod nogą.
Dwa, ale przekręciłem, znowu! Niestety bateria low. Ale no, dosyć mało nagrałem niestety. Ale będzie jakiś tam film. A na zajezdni i tak jeżdżę dosyć często ostatnio, więc regularność. Filmy, no myślę, że będą, no. Też nie chcę zaniedbywać kanału, ale no niestety, no teraz jesień, zaraz zima jeszcze, to jeszcze gorzej. Pa, pa.